Witajcie w kolejnym odcinku trójkolorowego vloga. No i dzisiaj te nastroje będą znacznie lepsze. Nie mieliśmy vloga w zeszłym tygodniu, ale mieliśmy pozytywne emocje w Łodzi, także o tym będziemy dzisiaj rozmawiać, czyli Ekstraklasa plus Puchar Polski to i oczywiście ta Ekstraklasa, która przed nami, bo to jest jeden z najważniejszych meczów też w tej rundzie. Pierwsza kwestia to mecz z Koroną Kielce. Wygrana jeden do zera po golu Sebastiana Milewskiego. Milewski wchodzi z ławki, świetne wejście, świetna zmiana. Oprócz bramki jeszcze jest asysta przy golu, który był na spalonym, ale bardzo dynamiczny Milewski. Ładny strzał. Być może było trochę szczęścia, tam chyba delikatny rykoszet, ale najważniejsze to, że piłka w sieci. Najważniejsze to, że strzelamy gola i wygrywamy z Koroną Kielce, która jest bardzo mocna w tym sezonie i naprawdę gra trudną dla rywali piłkę. No i też dzięki temu zajmuje bardzo wysoką pozycję w tym sezonie ekstraklasowym. Oczywiście to, co będzie na koniec, to będzie na koniec, ale na dzisiaj, na dzisiaj, na tym etapie rozgrywek miejsce jest bardzo wysokie i Korona prezentuje bardzo wysoki poziom. Taki poziom też trzymali kibice na trybunach. Fantastyczne oprawy. Myślę, że no oprócz Górnika, który ale też zajął całą trybunę, więc to inaczej ciężko porównać bezpośrednio, ale myślę, że najlepszy, najlepszy doping, najlepsze wsparcie i też te oprawy, jeżeli chodzi o sektor gości. Fantastycznie prezentowali się kibice Korony i tutaj bez dwóch zdań, no takich fanów po prostu fajnie gościć, bo to też motywuje naszych kibiców do tego, aby ten doping był głośniejszy i podczas tego meczu faktycznie atmosfera była fantastyczna. Po prostu świetnie się to oglądało. Myślę, że też tych sytuacji trochę było. Mieliśmy trochę szczęścia, wybijaliśmy piłkę z linii, ale to już na szczęście za nami. Raz Klemens, raz Galan na sam koniec meczu wybija piłkę z linii, asekurując Strączka, także ofiarny mecz, wygrany mecz, wywalczony, wygryziony. No i na szczęście jest, jest to, co mówił trener Górak na konferencjach. Piłka w końcu odda i jeżeli coś tam nie wychodzi i przegrywamy, to w końcu nam odda i wygramy. I tak też się tym razem z Koroną stało. Z Ł K S-em ten mecz pucharowy, który mieliśmy później, wygrany dwa do jednego na wyjeździe, no ale tam, umówmy się, powinno być z pięć zero do przerwy, ponieważ my tam dominowaliśmy, my tam e, miażdżyliśmy Ł K S przez większość spotkania, a nagle potem tracimy gola, bardzo pięknego gola, szkoda tylko, że Arek Jędrych trafił nie do tej bramki, e, co, co, co trzeba, ale na szczęście wcześniej trafił do tej, co trzeba, więc tutaj też e, nie mamy <laughs> pretensji, bo jednak skiksował tak, że, że Strączek nie był w stanie tego wyjąć bez żadnych szans. No i, i patrząc na to, jak, jak to potem wyglądało, no to wszyscy drżeliśmy o wynik, gdzie tak naprawdę do tej minuty, kiedy straciliśmy gola, powinno być dawno temu wszystko już zamknięte.
Finał jest taki, że w Pucharze Polski będziemy grać z Jagiellonią. E, jeszcze nie widziałem decyzji o terminie meczu, prawdopodobnie będzie to czwartek wieczór grudniowy, e, pierwszy, <clears throat> ale zobaczymy jeszcze, kiedy oficjalna decyzja padnie. No, wylosowała nam się Jagiellonia, więc łatwo nie będzie, ale też Jagiellonia ma ciężki terminarz na koniec roku, więc być może to będzie nasza szansa, aby przejść do kolejnej rundy. No i to już będzie naprawdę yy, sukces, bo dawno tak wysoko w Pucharze Polski nie byliśmy, nawet bardzo dawno. No i przyszedł czas meczu z Termalicą Bruk-Bet Nieciecza. No i mimo tego, że mecz jest taki na styku, powiedzmy, że wyrównany, no ale wygrywamy trzy do zera. Wygrywamy trzy do zera, pewne, pewnie strzelamy bramki, dużo bramek, no i, i powiem szczerze, że no oczywiście w każdym meczu znajdziemy niedokładności, problemy, a tutaj ukłon dla Adriana Błąda, który wpisał się do tych top dziesięć zawodników z liczbą występów w Gieksie i myślę, że warto, żeby właśnie tacy zawodnicy tam się znajdowali, czyli zawodnicy, którzy przeżyli z tym klubem i wzloty, i upadki, bo wiemy, jaka jest historia Adriana Błąda, no ale wiemy też, że tutaj został i wiemy też, że zdobył, nawet nie o to chodzi, że zdobył tego decydującego gola w meczu z Arką, ale bardziej chodzi o to, że on był też bardzo mocnym punktem tego zespołu w całej tej rundzie, która no, po prostu była wybitna w tej pierwszej lidze, kiedy awansowaliśmy. No i też Adrian Błąd, będący na reklamach Superbetu, ładujący gola pod poprzeczkę, od poprzeczki z Cracovią i to z dużej odległości. No też do tego zespołu coś jest w stanie wnieść. No i w tym meczu z Termalicą też wniósł, bo dał świetne podanie przy trzeciej bramce, więc tutaj oprócz Bartka Nowaka, który jest ewidentnie no, M V P tego sezonu, no gość po prostu no, jest niesamowity. Jest niesamowity i wcale nie zdziwi mnie, jeżeli zostanie powołany do reprezentacji, mimo że jest taki mit, że się zawodników w tym wieku do tej reprezentacji nie powołuje. Ale traktowałbym to jako mit, bo jeżeli zawodnik jest w formie, potrafi rzucać takie piłki co mecz i to po kilka, kilkanaście być może takich piłek, no to czemu taki zawodnik ma nie zagrać w reprezentacji i nie jechać na turniej i nam nie dać jakiegoś dobrego wyniku? To wcale nie musi być jakaś historia z bajek. I na pewno byłoby bardzo ciekawa i fajnie, bo jeśli dotyczyłaby naszego klubu, to znowu na pewno byśmy się z tego cieszyli, a Bartkowi Nowakowi na pewno tego byśmy życzyli, bo, bo to jest coś, czego w, pewnie w karierze by e, chciał, co by w karierze chciał e, jeszcze osiągnąć. E, więc wydaje mi się, że oprócz tych siedmiu bramek i, i, i wręczenia koszulki młodemu kibicowi, co pewnie zostanie spełnione, no to taki występ w reprezentacji też by nas wszystkich i jego na pewno mocno ucieszył. Ale to oczywiście nie wiadomo, jak to będzie wszystko wyglądać. Miejmy nadzieję, że na pewno nie będą tutaj grać jakieś kontuzje, bo to jest najgorsze, co może być.
No i trzymajmy kciuki za ten mecz, co przed nami, bo mecz z Piastem, na który Was zapraszam, jeżeli nie macie jeszcze biletu, te sto, sto pięćdziesiąt, może dwieście osób, które zobaczy ten filmik, to kupujcie te bilety, zapraszajcie rodziny, znajomych. Na razie jest ponad dziesięć tysięcy fanów. Będzie świetny mecz, będzie świetne widowisko. Piast walczy o utrzymanie tak samo jak my, jest w tabeli niżej. Miejmy nadzieję, że my ten mecz też wygramy, zbudujemy sobie mocną serię i wyskoczymy wyżej w tabeli, bo znowu na wiosnę będzie ten terminarz na początku trudniejszy, a potem już jeżeli nam się zrobi gorąco, to będziemy mieli bardzo trudny koniec tego sezonu, więc trzymajmy kciuki, że odskoczymy teraz na tyle, że gdzieś tam połapiemy trochę punktów i, i będziemy mieli do końca sezonu spokój, tak jak rok temu, a może jakimś miłym akcentem zakończymy ten sezon gdzieś w tabeli wyżej. Tego się, tego się trzymajmy, miejmy nadzieję, że tak to będzie wyglądać. Przypominam, żebyście te bilety kupowali, jeżeli jeszcze nie macie, no i, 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 i cieszymy się też, że hokeiści awansowali do Pucharu Polski, który będzie między świętami a Sylwestrem w Krynicy. Także to tyle w tym vlogu, no i oby za tydzień było miło, chociaż chyba za tydzień vloga nie będziemy nagrywać, tylko przed kolejną kolejką, bo teraz będzie właśnie przerwa reprezentacyjna. To tyle dzisiaj, do zobaczenia.